Doberek, ja jestem Strzybor, a w tym tygodniu mocno się podziało. Historia pędzi, a ktoś niedługo chyba spadnie z rowerka. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem oraz o streamie na YouTube dzisiaj o godzinie siedemnastej, więc wpadajcie. W tym tygodniu zaczynamy od monologu Mary przy naszym kompasie. Co ona tam wymyśliła?
Mój sabat Tekun jest już prawie gotowy. Świetnie. Pozostanie nam tylko czekać, aż linie geomantyczne odpowiednio się ułożą. Wtedy wypędzimy czerwia savathun i odzyskamy Ozyrysa. Zdradza ci więcej niż ja, strażniku. Choć ciężko powiedzieć, co w jej słowach jest słodyczą, a co trucizną. Wrona jest na to szczególnie podatny. Wyczuwam w nim taką samą potrzebę aprobaty jak u Uldrena. Ozyrysa też wielbił. Równie mocno co ciebie. Nie zapominaj, o co cię poprosiłam. Do czasu rozpoczęcia rytuału wytyczaj linie geomantyczne. Jesteśmy blisko sprowadzenia ostatniej z tekun do domu.
Wychodzi na to, że niedługo będziemy mogli rozdzielić savathun z jej czerwiem. W każdym razie Mara mówi znów, że Wrona jest podatny na manipulację savathun oraz przyznaje, że polega on na nas oraz polegał na savathun, gdy była Ozyrysem. Mara wyznała też, że mówi nam mniej niż królowa wiedźma. I myślicie, że to wszystko będzie takie proste? Zbierzemy te kuny i do domu? Zobaczmy kolejny film, gdzie porozmawiamy z savathun oraz kimś jeszcze. Już wiecie z kim?
Byłaś dla mnie miła. Miałem cię za przyjaciółkę.
I co?
Okłamałaś mnie!
Pomogłam ci uwolnić brzeg od Ziwu Arat. Ściągnęłam do ostatniego miasta. Prowadziłam.
Milcz.
Skoro tego chcesz.
Chcę prawdy.
Byłam dla ciebie miła, bo tak chciałam. Bo prawda boli. Wiesz to lepiej niż ktokolwiek. Nie interesuje cię specjalnie to, kim byłeś.
Nie jestem nim.
Jak możesz tak mówić, skoro nawet nie wiesz, kim był? Jeśli rzeczywiście chcesz prawdy, połóż na mnie swą dłoń.
Wrono, nie. Proszę.
Widzisz? Twój duch myśli, że lepiej, żebyś nie wiedział.
Zrobiłem gnana.
Wrono,
Nie. Nie zbliżaj się.
co mu pokazałaś?
Wszystko.
Nie, czekaj! Zraniłaś go.
Ktoś musiał to zrobić. Lepiej, żeby to był przyjaciel. Nie patrz tak na mnie. Nie możesz powstrzymać nieuniknionego. W głębi duszy Wrona chciał wiedzieć. Dowiedziałby się w ten czy inny sposób, czy to tabu strażników, czy nie. Należą mi się podziękowania. Wyobraź sobie, gdyby zrobił to ktoś o złych zamiarach. Ktoś mógłby podkoloryzować historię o tym, jak zginął, aby obrócić go przeciwko tobie, przeciwko wędrowcowi. Ja nigdy bym tego nie zrobiła. Widzę w nim zbyt wiele z siebie. Oboje szukaliśmy celu. Teraz, gdy Wrona go znalazł jako strażnik, widzi, co to naprawdę oznacza. Drugą szansę. Przemyśl to. Ludzie nie chcieliby się dowiedział, żeby chronić Wronę przed nim samym, czy żeby chronić siebie przed Wroną. Lubię nasze pogawędki.
Więc Wrona chciał prawdy i ją dostał. Na szczęście dostał ją w jakkolwiek kontrolowanych warunkach. Savathun pokazała mu, kim był wcześniej. Pokazała mu Uldrena Sowa. Wrona uciekł, a Savathun uznaje, że zrobiła dobrze. Mówi, że ktoś mógłby zmienić historię, aby obrócić Wronę przeciwko nam oraz wędrowcowi. Czy ona właśnie zasugerowała, że to nie my go zabiliśmy? Czy w takim razie pokazała mu, że Petra go zabiła i to była prawda? I Savathun nie chciała go okłamywać, ponieważ widzi w nim wiele siebie. Łaskawca. Mówi, że oboje szukali celu, a teraz Wrona go ma. Czy to znaczy, że nastawiła go przeciwko Marze i Petrze? A może faktycznie pokazała mu prawdę, tylko jaki w tym cel jego?
Ikoro, muszę stąd odejść.
Co się stało?
Nie chcę o tym mówić. Muszę odejść teraz. Albo mnie przeniesiesz, albo z tym kończę.
Kończysz z czym?
Z tobą, ze strażą przednią, ze wszystkim.
Wrono, masz moje pełne wsparcie. Jeśli chcesz przeniesienia, mogę to załatwić. Ale może potrzebujesz najpierw trochę czasu.
Jeśli się teraz zatrzymam, to... to chyba się całkiem rozsypię. Muszę mieć jakieś zajęcie, coś robić, ale... ale nie tutaj. Muszę być jak najdalej od niej.
A jesteś gotów pracować z kimś, kogo znasz?
Z kim?
Szukam agenta, który utrzymywałby kontakt z cesarzową Caiatl. To duża odpowiedzialność. Może moglibyśmy omówić to osobiście.
Wkrótce pojawię się w wieży.
Wrona chce jak najszybciej odejść z okopu. Nie mówi dlaczego, chociaż Ikora chyba już się domyśla. Ważnym jest jego jeden cytat. Muszę być jak najdalej od niej. Kogo on oznacza? Czy chodzi o Marę? Petrę? A może savathun? Savathun byłaby oczywistym wyborem. On widzi, że próbuje ona nim manipulować, chociaż daje jej się złapać na to. Petra, jeśli faktycznie go zabiła, może też być dobrym wyborem, zwłaszcza że było widać, jak go znienawidziła, jak bezwzględna wobec niego się stała. A może właśnie Mara? Wrona zobaczył, co Uldren zrobił w jej imieniu. Uldren zrobił wszystko, żeby odnaleźć Marę. Może Wrona nie chce, żeby ten scenariusz się powtórzył. Na sam koniec Ikora mówi, że może go przenieść. Przydałby jej się agent, który będzie utrzymywał kontakt z cesarzową Caiatl, czyli będzie pracował z Lordem Saladynem Forge'em.
Uldren Sov, książę przebudzonych, brat królowej, morderca. Teraz wiem, kim byłem. A ty... Ty... Wybacz. Zrobiłeś, co musiałeś. Na twoim miejscu też bym nie powiedział. Wizje savathun były jak sen na jawie. Czułem żar płomieni i smak krwi w ustach. Widziałem, co on zrobił. Jego oczami. Boicie się, że ten, kim byłem, może powrócić. Ja też. Dlatego poprosiłem Ikorę o inne zadanie. Chcę mieć pewność, że moje wybory są naprawdę moje. Powiedz Marze. Powiedz jej, co chcesz.
Zobaczymy się, gdy będę gotów.
Wrona wydaje się być trochę zły na nas, ale rozumie, czemu nikt mu nie powiedział. Widział wszystko oczami Uldrena. Jest on wstrząśnięty, czemu dziwić się nie można. Mimo wszystko ta kwestia z a ty, ty, dalej pokazuje, że nie możemy być pewni odnośnie tego, czy to Petra do niego strzeliła, czy może my. Wrona najprawdopodobniej będzie przez jakiś czas niewidoczny. Będzie próbował przemyśleć, co się stało, ale wydaje się nie być w opozycji do straży przedniej, a przede wszystkim do nas. Pewnie wróci i tak jak to było ustalone, będzie służył w kontaktach z kombinatem. Co do tej, od której chce uciec, mam wrażenie, że to może być Mara. Właśnie przez to, że tak dużo dla niej poświęcił jako Uldren i tak mu odwaliło. Boi się, że będzie taki sam jak wtedy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Pamiętajcie, żeby wpaść na stream o godzinie siedemnastej. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.